Witam Was bardzo serdecznie na głównej części wielkiego finału Zwolnionych z Teorii! Docieracie do milionów. Zrobiliście razem pięćset sześć projektów w całej Polsce. To właśnie tacy ludzie robią przełomowe odkrycia. Możecie być kimkolwiek chcecie. To jest moja obietnica dla Was, społeczne wilki.
Tutaj sto procent uczestników tej imprezy to jest obecna i przyszła elita tego kraju. Chciałbym wszystkich was co do jednego widzieć kiedyś w Ministerstwie Rozwoju. Przydacie się tam na pewno z waszym entuzjazmem, z waszym uporem realizacji i przede wszystkim z waszą wspaniałą, prospołeczną postawą.
Chciałem wam ogromnie podziękować, że bierzecie na siebie tę odpowiedzialność, jesteście aktywni i jestem przekonany, że wasze projekty będą zarażać kolejne grupy młodych ludzi wokół was.
Ogromna energia, tutaj jak pojawiłam się w budynku, aż rozpierała te mury.
Mówimy o kreatywności, nieustępliwości, o odwadze i są to cechy, które wy macie. Korzystajcie z tego, że patrzycie na świat zupełnie inaczej. Podejmujcie ryzyko. Z waszym zaangażowaniem jestem pewien, że nasz kraj ma olbrzymią przyszłość.